Witam przed odcinkiem. E, no i dzień po walentynkach e, dali kod bonusowy, tak jak właśnie w odcinku mówiłem, że nic nie ma, e, ale właśnie wchodzę sobie dzisiaj o dziewiątej i jest kodzik, więc mm, tak wygląda. I dostajemy V I P a na dzień, e, s- sekretne kryjówki, e, dwa razy i zmien-, zmieniony wzrost, wzrostnik, więc razy trzy, więc no spoko. E, więc fajnie. Coś tam w odcinku mówiłem, że właśnie nie ma, mm, no ale mm, dzień po walentynkach właśnie mm, dali, więc spoko. A teraz zapraszam już do właściwego odcinka, do oglądania. Hej, cześć, witajcie, witam w kolejnym odcinku z gry Drakensang Online. No i tak, nagrywam to w dzień walentynek. Mm, liczyłem na to, że Big Point da jakiś kodzik bonusowy na tydzień premium, jak na naszej ulubionej stronie, ale niestety jednak no, mm, nic, nic bardziej mylnego, nie ma żadnego kodu bonusowego. E, przynajmniej jak na razie to nagrywam, czyli po powrocie ze szkoły jest aktualnie siedemnasta. Mm, no i tak, dzisiaj nie miałem jakiegoś genialnego pomysłu, e, więc chciałbym zrobić taki zwyczajny dzień w Drakensangu. To, co zazwyczaj robię, jak wbijam na giereczkę, czyli porobimy sobie codzienne wyzwania, postaramy się tutaj troszkę wa-, przebić. Chciałbym te pięć tysięcy złota na pewno uzyskać. Zostało dziewięć dni. Nie wiem, nie wiem, czy się uda to jednak deluxa zrobić. Mam dopiero połowę. A teraz przez szkołę to dużo, dużo mniej jest czasu na to. No nie wiem, zobaczymy. Dragon jest za sześć dni. Super. Pogchampik totalny, więc będzie tutaj pykany. Zdecydowanie będzie mega farmiony. I myślę, że po tym Draganie to ta już postać będzie już naprawdę mm, użyteczna. Mm, co mogę więcej dodać sobie? Troszkę jabaska ulepszyłem, zbieram teraz te wzrostniki. E, chciałem też pieska wydropić, e, pod po prostu mm, więcej golda. Okej, i chyba wszystko, co chciałem na starcie powiedzieć, nie ma co już przedłużać. Mm, chyba tak. I no to co, lecimy. Mm, lecimy, no i zacznijmy sobie od jakiegoś taktycznego Q. Zobaczmy, mm, gdzie mam złoto. Tutaj na-, w Q jeden złoto, w Q dwa nie. Tutaj, tutaj sobie chciałem złoto uzyskać, więc chodźmy po prostu do, na Q trzy. E, udało mi się dość sporo zrobić, em, postępów w tych rankingach, tak? No bo jeśli chcę sobie zrobić ten evencik tutaj, sezon P V E, no to tak samo muszę te rankingi robić, więc jest trochę mm, na pewno tych mm, postępu na tych rankingach. Takie, gdzie to jest? Tu są podmanne, więc sobie oczywiście zażyjemy. Mm, tak samo teraz wykupiłem sobie, a to już wi-, wi-, wiedzieliście, wykupiłem sobie właśnie wszystkie też te runy pod prastarą wiedzę. E, już mam to na maksymalny poziom ulepszony, więc po prostu mm, już nie, nie sprzedaję itemów wszystkich, tylko przetapiam. Więc powoli, powoli mam nadzieję, że w miarę upływu gry będziemy sobie te itemki ulepszać. Jak na razie ulepszyłem sobie już ozdobę na sześćdziesiąty poziom, broń jest na pięćdziesiątym dziewiątym.
Mm, myślę, że na pewno przełomem będzie, jak ulepszę już broń na sześćdziesiąty. Później to wydaje mi się, że wszystko będzie łatwiej iść. Tak samo mm, jak Dragana będę bił, jak będzie, to też będzie mm, dużo ty, ty, tych glifów leciało. Mm, fajn. Teraz taki mam plan, żeby właśnie móc ulepszać sobie już wszystko na sześćdziesiąty poziom, mieć mega dużo tych glifów. E, mega dużo tych glifów, mm, a później będę wszystko sprzedawał. Oczywiście no tego golda też fajnie jest mieć, mm, bo jednak łączenie tych itemków, chciałbym je łączyć tak, żeby te złote bony wchodziły. No ale to wszystko powoli. Teraz mówię, przez szkołę to naprawdę niedużo w sumie grałem w porównaniu do tego, ile w ferie się grało, mm, więc troszkę postęp już nie jest taki mega szybki. Mm, no ale jakoś to leci. Tutaj, o, co to dropło? Jakiś pecior? Co to jest? Co to jest za śmiechu warta rzecz? Na walentynki. Eee, fajnie, fajnie się Big Mike tutaj bawi. Hmm. Nie no, liczyłem na kodzik, liczyłem na kodzik, ale niestety tak wchodzę sobie, patrzę, a tu bez kodziku. Mm, okej. No i udało nam się zrobić pierwsze. Nie wiem, czy będziemy robić P V P, bo jestem trochę useless, bo nie mam nawet nic złożonego pod P V P, więc po prostu jak wchodzę na P V P, to sobie zmieniam, yy, zmieniam sobie tylko broń na jeden, jeden H i tyle. No czasem nawet wyjdzie coś tam, można sobie coś wygrać. Mm, ale no zobaczymy, zobaczymy. Lecimy do Q trzy, bo tutaj jest po pierwsze dużo potworków, a po drugie te rankingi. Może o, bo w sumie tak teraz jest kapłem, że mm, jakby ciągle robić to Q trzy, to tych potworków, tych godnych przeciwników może tak dużo nie wlecieć, więc zrobimy sobie raz to Q trzy, mm, a później polecimy mm, na Q jeden, żeby tych potworków było więcej, żeby to szybciej zrobić. To tak samo tej, teraz tej wiedzy z tych codziennych wyzwań to dwieście pięćdziesiąt to wcale nie jest tak dużo, tak jak ja za jednego potworka potrafię wydropić mm, pięćdziesiąt. Poza tym jest jeszcze ten czas poznania, to tam daje te bonusiki, więc jest fajnie. Powoli tak samo zacząłem już układać te kamienie, e, tak jak powinny być, czyli teraz potrzebuję bardzo dużo ametystów, bo oglądałem sobie, jak układać te mm, kamienie na magu mniej więcej. I no jakoś to ułożyłem. Tych cyjanitów nie jest tak dużo potrzebne, więc te cyjanity mam na naprawdę fajnym poziomie. Mm, no ale tych ametystów najbardziej pod H P właśnie to jest potrzebne, więc tak, tak to wygląda. To jest ogólnie fajne z tym V I P-em, no już niebawem nie będę tego miał, że mogę sobie tutaj wybierać, e, co chcę robić.
Więc wybierzmy sobie... O, nie mogę tutaj wybrać sobie tego bossa. Godnych bossów. Okej. No to chyba lepiej to jednak sobie wziąć. Czyli tylko w ostatnim mogę sobie wybrać, mm, jakiego bossa chcę klepać. To jest spoko. To jest naprawdę spoko, bo szybko to idzie. Mm. No i co, i chyba tyle. Mm. Jeśli taki głupi mi ostatnio pomysł wpadł, bo jestem w jakimś bractwie teraz, ale ono raczej ma mało osób i raczej jest mm, średnio aktywne, mm, bym powiedział. No, niedużo osób, ale tam zarekrutowałem się, więc, znaczy no, fajnie, bo to niedawno, niedawno to bractwo wypaliło, wystartowało w sensie, więc myślałem sobie, kurczę, fajnie, zaangażowani są, więc dołączyłem, ale niestety raczej to, z tego co widzę, to ludzie odchodzą i wpadł mi taki głupi pomysł, żeby stworzyć wła-, stworzyć własne bractwo. Tylko to jest dość dużo pracy, mm, od, y, w pracy w tym sensie, że ogarniesz to wszystko, tak? Pewnie jakoś, na pewno jakiegoś Discorda trzeba byłoby stworzyć, mm, ogarniać osoby, tak, żeby, żeby ten ruch był. Też ważny tak samo, żeby... No, kolejny buziak. Mm, żeby trzymać tych ludzi, zatrud-, y, rekrutować cały czas nowych. Więc no, raczej, raczej jeszcze nie, ale może kiedyś, jak będę troszkę hmm, sławniejszy na tym, y, y, co do tego Drakensanga na tym YouTubie i mm, trochę więcej osób mnie będzie oglądać, to może coś ogarniemy, tak? Mm, może jakichś widzów, co, coś gdzieś. Więc ten pomysł z bractwem jest w miarę, w miarę, że mam go z tyłu, będę go miał z tyłu głowy, może kiedyś coś, tak? To, to myślę, że czemu nie? Okej, no i rozwaliliśmy ciebie, ziomeczku. I teraz idziemy do Heredura. Okej, wszystko wytryszek, właśnie tych wytrychów miałem prawie tysiak. Otwierałem cały czas i zostało mi z dziesięć? Ile tam tego jest teraz? dwanaście, no więc świetnie. Teraz znowu raczej nie będę otwierał, sobie uzbieram mm, znowu jakąś fajną ilość i będziemy otwierać. Jak, jak sobie gram, to te potworki jakoś tak szybko idą, już mamy na zielono, więc po prostu chodźmy. Nie przedłużajmy tutaj. Mm, siedem minut. W razie czego, jeśli te codzienne wyzwania nie będą siadać, to po prostu, e, znaczy jeśli będą dość długo iść, to przyspieszymy to. Ja sobie to przyspieszę. Serdeczne buziaki, po co to w ogóle dropi? Tak, teraz te wzrostniki, one są tak samo spoczko, bardzo, bo mm, te pety naprawdę są O P, jak się je ulepszy. Ja o tym nie, mm, tak w sumie nie wiedziałem. Teraz mam petę podkryta, tak, no bo nie, mam go sześćdziesiąt jeden procent, więc jeszcze, jeszcze troszkę mi brakuje. Ale jak już będę lepszy i tego kryta będę miał dużo, to myślę, że wtedy będzie można chodzić z petem po prostu pod mm, damage, więc tych wzrostników będzie dużo potrzebnych.
Na pewno tak samo, mm, ajej, tak samo warto będzie zaopatrzyć się w mm, tego pieska. Tylko z tego, co tam ktoś mi mówił, to żeby mieć tego pieska, to trzeba, mm, on z dropu leci. Więc, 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 więc no, trzeba czekać i liczyć, że dropnie. No i wtedy na pewno będzie ulepszany, bo jednak procent do wartości itemków, tak, podczas sprzedaży to jest super akcja. To jest prze O P, więc kozak totalny. Jakie mamy troszkę itemków, przenieśmy się szybciej tą mapą, bo ją kiedyś kupiłem, jak miałem jeszcze dużo mrocznych. Googlarze były i teraz sobie siedzi ta mapa i w sumie jest bezużyteczna. I teraz się chyba skapłem, że ustawienia mikrofonu mi się zmieniły znowu i będzie ciszej niż zwykle, więc sorka, sorka, ale może sobie w programie mm, to zmienię podgłośnie, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że w miarę dobrze mnie słychać. Okej, w takim razie tak, mamy pokonaj potwory i godnych siebie przeciwników. Chodźmy Q jeden. Chodźmy Q jeden, tam sobie szybko te potworki nabijemy, plus tych minibossów. Później znowu pójdziemy Q jeden i sobie rozwalimy Grimmaga, bo sobie weźmiemy tam mm, w ostatnim zadaniu. No i to będzie na tyle. Szkoda, że nie ma koniczynek, bo w tym codziennym wyzwaniu jako dziewiątą nagrodę może być koniczynka, i w, znaczy piętnaście koniczynek, więc wtedy to cisnę. No jak są te legendarki, to średnio bym powiedział. Nie zawsze mi się chce to robić. Ale też teraz ten, ten, mm, to P V P jest ciekawe. Znaczy, w sumie nie wiem, czy dobrze, czy źle. Chyba dobrze, bo teraz trochę bardziej mm, jest to zrównoważone. Mm, że... Znaczy, no to nie jest takie to pay to win. Spoko w sumie. Spoko, spoko. Może być. Ja tam nigdy P V P jakoś zbytnio nie cisłem, zawsze byłem raczej P V E. No ale może kiedyś, może kiedyś coś spróbujemy z P V E sobie złożyć. Znaczy z P V P, nie wiem co powiedziałem. Ale na razie próbmy to P V E. No i gitara będzie. Dobra. No ten V I P też mi się kończy. Troszkę, troszkę szkoda, ale jeśli, mam nadzieję, mam nadzieję, że ten event P V E, on jest zawsze, w sensie co, co miesiąc. Mm, bo jeśli tak, to będzie można sobie tego V I P-a e, na tydzień mieć. Oczywiście no mówię, jak, jakbym od początku zaczynał, to myślę, że to nawet jest na chillku do wykonania. Więc taki free, free V I P. Przepyszna pralinka. Wow. Fajnie to wygląda. To jest chyba boost po prostu do czegoś, tak mi się wydaje. Przepyszna pralinka. Mm, mm, mm. Okej, zrobiłem sobie to wyzwanie. Weźmy sobie tą pralineczkę. I co my tu mamy? Pokonaj godnych siebie przeciwników. Bierzemy. Idealnie siadło. I przędza, przędza. Przędza, wytryszek. Jakieś tam itemki. Prastara wiedza, świetnie.
On zaraz, no już mam sześćdziesiąty piąty poziom tej wiedzy. Mm, coś, coś gdzieś to leci. Teraz już troszkę zwolniło ten progres, ale dalej jest spory, więc to jest na propsie. No, nie ukrywam, że nie mogę się doczekać już tego Dragana, bo to będzie coś fajnego, tak? Mm. Ten Dragan będzie farmiony ostro. Jeśli ktoś w ogóle chciałby na takiego Dragana ze mną się udać, no to zapraszam właśnie, bo też ludzie po tym ostatnim odcinku pytaliście się, znaczy pisaliście na gierce, tak? Czy tam jakiegoś dane Q albo bossa nie pójdę i czy na, Inferna, na Infernalu jeden. Moja postać je, nie, raczej na Infernalu jeden nie da rady. Znaczy no na pewno, tak. To nie jest jakaś taka mega postać. Maksymalnie myślę, że Fatala dałbym radę. I do tego poziomu mogę wam pomagać, bo Infernal to jestem jeszcze za słaby, więc jeśli chcecie Infernala, no to raczej nie do mnie, bo mm, raczej no nie dam rady, więc tak jak to wygląda. Niki. Zbieraliśmy itemków i teraz tak. Pokonaj godnych siebie przeciwników i to. Zrobimy sobie w takim razie jeszcze, jeszcze raz Q jeden. Okej, niedużo tych itemów się uzbierało. Przetopmy sobie w sumie wszystko, co tutaj możemy z tych y, fioletowych. Żeby troszkę miejsca się zwolniło i ruszymy dalej Q jeden. I co to jest? piętnaście procent więcej punktów życia, przywraca piętnaście procent twoich tego H P. Hmm. Hmm. Na ile to trwa? Na pięć minut. Cóż mogę rzec? Spoko. Ciekawe, czy to jest bardziej chyba pod tanka, więc ciekawe co, czy można coś jakiś z damage'em na przykład. Uuu, to fajne by wtedy było. Zobaczymy, może coś jeszcze dropnie. A, czyli jednak coś dodali na, ten, na te walentynki. No, ciekawe, ciekawe. Bez wątpienia. Jaki? W ogóle właśnie, to kiedy to jest? Znów księżyca, za trzy dni. Co dzisiaj, jak ja to nagrałem, jest piątek. Za trzy dni i... Ile? A, i osiemnaście godzin, czyli no poniedziałek, wtorek, coś takiego. No okej, okej. Tak samo weekend, chciałem nagrać troszkę tych odcinków na zapas. Tylko no, troszkę ciężko nagrywać Drakensanga na zapas, więc może jakieś nagram kół e, potężne. Bo nie ukrywam, że w tym tygodniu to masakra była, mm, bo mm, dość późno się wracam ze szkoły. I, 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 no i, no i dość mało jest czasu na nagrywanie. A jak już jest czas, no to jest już późna godzina i tak średnio mi się chce, więc no trzeba było, trzeba będzie ponagrywać. Jak tam jakiegoś live'ika chciałbym odpalić, żeby jednak ta aktywność była. O kurczę, możecie też napisać, jak podoba się wam yy, nowy awatar. Sam oczywiście robiłem tutaj giereczkę, aż chciało z wrażenia tam. No myślę, że jest w miarę, w miarę spoko. Też myślałem nad jakimś mm, tym Nie pamiętam nazwy tego. Jakąś fajną sceną do Drakensanga. E, ale no to raczej się nie opłaca, w sensie no nie ma sensu. Mm, lepiej po prostu na pełnym ekranie. Więc zostawiłem. Jeszcze banerek jakiś fajny muszę ogarnąć, ale to też jak będzie troszkę więcej czasu, bo teraz to powiedziałbym, że raczej średnio mi się chce. Okej, ile odcinek trwa? piętnaście minut już, więc plan jest teraz prosty chyba, tak mi się wydaje, że tak zrobimy. Mm, rozwalimy sobie teraz tego yy, Grimmaga. Jeszcze na wizji sobie z wami pogadam. A później po prostu przyspieszę wam, jak robię na pewno te dwa pierwsze codzienne osiągnięcia. Nie wiem, czy trzecie. Jeśli będę miał wenę, to zrobię, a jeśli nie, no to choć w sumie to pierwsze mogę zrobić, czemu nie? Zobaczymy, zobaczymy, jak będzie mi się chciało. Ja ukrywam, bo jest piąteczek, więc ja wiem, że tak się nie powinno robić, ale zdrzemnąłbym się tak. To jest zawsze spoko. Dobra, oczywiście w weekendzie to nawet nie ma co tak robić, bo później jest się niewyspanym. Ciężko jest zasnąć i tak dalej, ale... Ale myślę, że na weekend to coś tam można... Można coś ogarnąć. Jeszcze sobie coś zobaczę. O, ale nieprofesjonalny człowiek sobie na, na przeglądarkę wszedł. Okej. Mm, miałem coś zrobić. Miałem, mogłem, mogę to otworzyć, ale to nie o to chodziło mojemu mózgowi. Hmm. Nie pamiętam teraz co. No dobra, nieważne. Lecimy w takim razie Grimmaga potężnego. Okej, gdzie ty pójdziesz? W tamtą stronę. Cóż mogę rzec? Rękawice chyba mówiłem, że mi na, na siódmy tier dropły. Mm, o, w ogóle tak, jeśli ktoś może mi chciałby pomóc jakieś potężne infernale robić, na przykład, nie wiem, jakieś porty mm, Herolda, no to zawsze z miłą chęcią, bo w sumie e, broń fajnie byłoby jakąś dropnąć. Znaczy, no akurat mam dobrą, bo serdeczny buziak, e, bo mm, jak dropła mi na tier wyższy, który to jest tier szósty, a dropła mi na siódmy, no to była gorsza to na tier siódmy, więc broń mi chyba do, dość dobrą dotasowało nawet. No ale zawsze może być lepsza, więc mm, no jeśli ktoś chce, to oczywiście z miłą chęcią taką pomoc przyjmę. Jakieś farmionko, bo tych odłamków sfer mam sześć tysięcy czterysta, to za to można nakupywać. O, jednak no tej, tej materii mam troszkę mniej, ale to też e, raczej na chillku, bo mm, no bo odłamki sfer jednak to nadrobią. Okej, co ty tam, Grimmagu, się plujesz? Mm, lecimy z tobą.
Fajnie, fajnie. Tak samo zaraz wam pokażę. W tej wiedzy już sobie ulepszyłem maksymalny poziom jakby tam zakładki walka, więc... O, zapomniałem, że mam tyle manny, bo... O, że boosta sobie odpaliłem na odcinek specjalnie oczywiście, żeby być kozakiem totalnym. A i zawsze... I, a, fajnie, i grałem przez cały odcinek tak jakbym tej manny nie miał. Mm, dobra, więc atak mam osiemdziesiąt na osiemdziesiąt, w kryt poszło i w obrażenia. Teraz lecę w mannę, a później zobaczymy. Możecie też pisać, w co wy byście poszli na moim miejscu. No i mamy. Jestem głupi jak but. To miałem zrobić. <laughs> Już teraz wiem. Ajajaj, tu miałem sobie właśnie zmienić, żeby Grimmag był. No ale dobra. To tak, teraz akcja wygląda prosto, że w tym miejscu e, ja się z wami żegnam. Teraz jeszcze spokojnie, zaraz będzie dalsza część odcinka, w której po prostu sobie to na e, przyspieszeniu mm, dokończę te wyzwania. No i sobie tak wygląda ten dzień, z-, zwyczajny, ro-, robi się codzienne wyzwania i robi się jakieś kół, tylko z grupką oczywiście, bo tutaj solo nawet nie ma co. Mm, tutaj mam złoto tak samo zrobione, w grupce też mam złoto, w groty mam srebro i brąz, wyspy, o nic nie mam, o kurczę, tu trzeba polatać, y, ale solo mam y, srebro, pieczary, mm, brąz, brąz, tutaj nic, tutaj brąz, tutaj muszę też ogarnąć ten brąz i tutaj jeszcze też nic. Może, może coś uda się jeszcze ogarnąć, żeby wszędzie był brąz, to byłoby myślę spoczko. No okej, ale na razie to, to by było na tyle. E, jeśli ten odcinek wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, możecie zasubskrybować kanał. No i zapraszam na dalszą teraz część. Cześć, cześć.